Dzisiaj po raz kolejny jesteśmy na polach kukurydzy na Dolnym Śląsku. Po raz kolejny ważymy kukurydzę hodowli farmsaat. I tak właśnie dzisiaj się zastanawiałem, dlaczego w ogóle ja tu pracuję, dlaczego ja trafiłem do firmy farmsaat i dlaczego ja dzisiaj jestem na tym polu, pomimo tego, że często pada deszcz, często wieje, jest zimno, a my jeździmy z wagami do naszych klientów, rolników, ważymy im tę kukurydzę, opowiadamy im o kukurydzy, analizujemy warunki, jakie panują na polu i staramy im się pokazać, że ta hodowla genetyki farmsaat jest naprawdę dobra, jest niezawodna. Ja do firmy farmsaat trafiłem, można powiedzieć, stosunkowo niedawno, bo dzisiaj mija ponad rok i kilka miesięcy, kiedy pracuję. Jest to tak naprawdę drugi sezon mojej pracy w tej firmie. Oceniam tą pracę bardzo dobrze. Warunki pracy, atmosfera, ale to, co najważniejsze, to produkt, który posiadamy w swoim portfolio i który dociera do moich znajomych, znajomych rolników, kolegów często, którym muszę zaproponować coś, do czego mam sam zaufanie. Pracuję w tej firmie, ponieważ mam właśnie takie zaufanie do całej hodowli, hodowli, która skupia się przede wszystkim na kukurydzy, ale to jest również soja, to jest słonecznik, który coraz mocniej gości na naszych polach. Ale również mam zaufanie do tej jakości, która jest związana z tą kukurydzą. Udało mi się w międzyczasie poznać właścicieli firmy, cały sztab ludzi, którzy czuwają nad jakością. To daje mi pewność, że ja jestem wiarygodny później i uczciwy w stosunku do klientów, z którymi rozmawiam, do rolników, do kolegów, proponując im tą kukurydzę.